Witam was ponownie, mówi Kern3l. I kontynuujemy tutaj przygody i od czego zaczniemy? Co ja tu w ogóle mogę zrobić? Mam trzynaście tysięcy, mogę kupować, ale czy chcę to robić? Sprawa jest taka, że mogę jeszcze się nie ruszyć tym Lordem Hartem. I w zasadzie to mogłoby być sensowne. Tylko ja się tutaj upewnię, czy tu nie było żadnego innego bohatera wroga. Chyba nie było. Moment, gdzieś tutaj my mamy taką mapę. Taką dużą mapę. Gdzie to było? Dziennik misji, sytuacja królestwa. Ha, nie pamiętam. No dobra, nieważne. Na tej mapie było pokazane dokładnie co i jak z symbolami. Okej. Więc wracamy do tego zamku. I możemy coś ulepszyć. Tego nie chcemy ulepszać. To w zasadzie możemy. Lordzie Harcie, jakie ty masz czary? O, wizja. Dokładnie informacja o garnizonie miasta. Także dokładnie informacje o składzie grup wrogów, którzy znajdują się w okolicy. Tak, no generalnie widać wszystko. A, jak wezmę sobie zasoby ziemi, to wtedy będę miał właśnie taką mapę. Tak samo aurę artefaktów. Kopalnie, zniszczenie okrętu, przyzwanie, nic ciekawego. A jakie masz czary bojowe? Która zakładka to są wszystkie? Magia powietrza, ziemi, wody, ta. Yy, zaklęcia bitewne. A tak, dobra. No, masz... Masz moc, co by nie mówić. Trzeci poziom. No dobra, to wybudujemy w takim razie gildię magów. Coś użytecznego. Ha, ukrycie. Fałszywe informacje wrogiemu bohaterowi podaje, próbującemu rozpoznać siłę twojej armii. Wizja, ponownie usunięcie przeszkody, piorun. Piorun tylko fajne z tego wszystkiego. No dobra, nakupimy co tutaj jest. Jeszcze wzmacniając. Tak. I połączę tych. Wyjdziecie na sam środek, jakoś tak. Kawalerzyści. <laughs> I archanioły. O, jeszcze coś się nada. No nic więcej. Ale ważne, że kuszników mam. Oni są bardzo mocni. Dobra, trzeba kawalerzystów tutaj ogarnąć.
Co jeszcze? Gildia Złodziei. Ja mam tutaj wszystkie te informacje, dlatego że po prostu mam tą gildię we wszystkich miastach. Im więcej mam miast ty, z Gildią Złodziei, tym więcej informacji tu dostaję. I widzimy, że w większości rzeczy tutaj przewodzę. <laughs> Już szczególnie właśnie w jednostkach, no i bohaterach. Cóż. Dobra. Jakaś Sania, tym, tym razem Sania. Czy to dlatego, że wczytałem? No nie wiem. Jednakże... Ee, tak, ty nie masz punktów ruchu teraz. No cóż. W takim razie wszyscy będą się ruszać zaraz. Dobra, ktoś w podziemiach się zbliża. Gdzie? Tutaj. Tutaj, czyli... Czyli tędy wyjdzie. Hmm. Moment. Jeden mój bohater jest tutaj, drugi tu, trzeci tu. To Lord Hart chyba pójdzie w takim razie w to miejsce, żeby zablokować drogę tamtemu. Nie chcemy nic stracić. O, punkty doświadczenia też można zebrać. Ale to w zasadzie przy okazji. Dobra, połączcie się tutaj czempioni. Dobra, wygląda nieźle. Nie mam tutaj kapłanów w ogóle. No, <laughs> to czemu się nie wrócić i ich nie nakupić trochę? Eee, nie nakupię ich, ale nakupię inne rzeczy. Co jeszcze mogę? Nic. W takim razie wracamy tu. Aha, jest jedna taka rzecz, ponieważ ja jednak zaryzykowałem i zainstalowałem tutaj patch. I patch ponoć robi coś takiego też, oprócz różnych dziwnych rzeczy, łatania, że zmienia częstotliwość wszystkich nagrań dźwiękowych. Był jakiś bug. O! Fryty chcą się dołączyć. Ja mam tutaj... No zobaczymy, morale na trzy, szczęście na jeden. Uuu. Koniec. Dobra, ważne, że mam tego autosave'a, więc w takim razie mogę puścić teraz turę i powinno być dokładnie to samo co wtedy. Zobaczymy, co z tymi frytami. Myślałem, że skoro zainstalowałem patcha, to będzie lepiej działać. Bo mi ze dwa razy wcześniej też padło. Jest i... I... I...
Okej. Okay. Elitarna zdolność dowodzenia, czterolistna koniczynka. No dobra, może coś się zmieni, jak na przykład wkroczymy do walki lub zmienimy turę na następną. Zobaczymy. Uratowana przez ciebie czarodziejka nagradza cię, dając ci piękny... E, naszyjnik tylko. Hmm. Wykonany z rzadkich klejnotów. No cóż, przynajmniej trwała rzecz, prawda? Naszyjnik boskiej mocy. Kiedy jest noszony, zwiększa wszystkie cztery podstawowe umiejętności bohatera o trzy punkty. I założył. Świetnie, dopakowany jest nieźle. Co prawda by przydało się wrócić tutaj, wzmocnić anioły na archanioły, ale nie jest źle. Hmm. Wataha harpich wiedźm. Bez problemu damy sobie z nią radę. Jednakże mnie mój przyjaciel, który jest fanatykiem Heroesów, bardzo mocno po głowie zbił za to, że zabieram wojska, które strzelają na walki z, ze zwykłym krapem. Więc teraz trochę się poprawię. Wy też strzelacie, prawda? Nie. No, no pewnie, że nie. Dobra, jaką wy macie prędkość? dziewięć. dziewięć, dziewięć. Okej, będziecie tak. <laughs> Zaraz obok aniołków. Okej. No nie jest źle. A czy tutaj coś mogę kupić? Nie. Więc w takim razie nie będę popełniał ponownie tego błędu. I zostawiam tutaj wszystkich strzelających. I lecę na ten krab. O. Doświadczenie dostaniemy. I wracając do tego patcha, jest coś takiego, że normalnie muzyka i wszel- wszelkie dźwięki były puszczane dwadzieścia dwa kiloherce. Taka była jakość ich. Teraz można... O, widzimy teraz dokładnie ile jest. Teraz y, po patchu to się zmieniło, że normalnie czterdzieści cztery kiloherce, czyli standardowa częstotliwość, z jaką na przykład płyty C D są nagrywane. I jakość dźwięku powinna być lepsza. Zresztą trochę odczułem różnicę. Nie wiem jak wy. No, bez problemu sobie damy radę. Mamy trzy archanioły. O, jak widzicie, od razu atakują nam strzelających. Dlatego właśnie, że strzelający i latający są najmocniejszymi jednostkami na polu walki. Dobra, więc tak. Co my zrobimy teraz? Im ciekawego. Fajnie by było zrobić trzęsienie. W czterech losowo wybranych miejscach uszkadza.
Albo psalm mocy na archaniołów. Zastanawiam się, czy było coś takiego. Chyba był czar, który robił, że za każdym razem odpowiadał kontratakiem dany oddział. Tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. Jednakże coś tutaj wezmę ciekawego dla tych moich aniołów. Archaniołów. Albo może i po prostu oślepię mantikory? Hmm, hmm, hmm. Co ja mam ciekawego tutaj? Ja nie mam tutaj deszczu meteorytów. Dobra, w takim razie ja tutaj zrobię oślepienie na te mantikory. No, przynajmniej dwie tury są wyłączone z akcji. I teraz to, co myślę, że jest najmocniejsze tutaj rozwalę. I myślę, że to są meduzy. Jednakże po ilości patrząc... Tak, meduzy. Jednakże jak ustawię się tak, to zablokuję meduzy, będą musiały atakować bezpośrednio. I anioły będą atakowały. A zaatakuję minotaury, jako że one walą mocniej wręcz niż meduzy. Tak. siedemnaście punktów uszkodzeń, dwadzieścia trzy punkty uszkodzeń. No bo ja tutaj mam gigantyczne wartości obrony i ataku. Tak. Okej, niestety królewskimi gryfami nie wlecę tu na atak. Jednakże postaram się tak zrobić, żeby oni też mnie nie zaatakowali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. <laughs> Nie ma szans. Dobra, to jakoś to zrobię tak. Zaatakuję potem te oka. Złe. Tymczasem... <laughs> Harpie wiedźmy. Tak jak mówiłem, one są prawie jak jednostki strzelające, jednakże zasadnicza różnica jest taka, że one, jak masz na przykład czar, wzmocnienie, czy tam ta twarda skóra, to wtedy działa obrona, zwiększa się na wszystkie ataki, a jak robisz sobie czar tarcza, to wtedy on wzmacnia jedynie obronę przeciwko walczącym wręcz, a on się liczy jak... Harpie wiedźmy się liczą jako walczące wręcz. O! Sweet. Tylko to niewiele da.
Dwóch kapłanów ginie. Ha, ha, ha! Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ja prawdopodobnie zmarnuję turę na to. Jednakże niech będzie. Mamy teraz trzech kapłanów więcej. O, świetnie. Nie tak bardzo, jak myślałem. <laughs> Ale cóż. Złe oka teraz zostaną. Też odpowiedziały ogniem, jeśli można to tak nazwać. Teraz co? Trzęsienie, psalm mocy. Ile ma H P mój archanioł? Dużo. To zrobię w takim razie kolejne oślepienie. Teraz sobie mogą naklepać. To już był idiotyzm w czystej postaci. <laughs> A, krzyżowiec mi zginął. Ale trzydzieści jeden ich jest jeszcze, więc nie ma obaw. Dobra, zaostrza się, wymiana ognia dosyć ostra jest. Ale jak widać, my bez problemu tutaj wygrywamy tą walkę. Mam sporo jeszcze many, jak przejmę tamto miasto i wejdę, to się i tak odnowi, więc sobie ponawrzucam różnych czarów, co tylko się da. O, można przeteleportować kogoś na przykład. Może kapłana przed swoją turą? No nie wiem. Jednakże tego ja chcę zabić, a ten pewnie wstanie, jak tylko zrobi następną turę. Hmm. Co mu mogę zrobić? Psalm mocy mogę zawsze rzucić na gryfy. Albo właśnie kamienną skórę. Tak, zrobię kam... O! O, ostro! <laughs> Zapomniałem o tym. Dobra, rozwalimy troglodytów. Następnie harpie wiedźmy. Sobie atakuj ile chcesz. Bęc. O! Dobra, nasza największa siła leży chyba w krzyżowcach. Tak. Najwięcej ataku mają. Dlatego jeśli, mm, fajnie by było, gdyby jeszcze w następnej turze mantikory nie ruszyły się. Spróbujemy podejść.
Ponieważ wtedy... O, nie ruszyły się. Super, to w takim razie ja teraz wskrzeszę kogoś. Niestety nie ma tutaj informacji kto ile... A, Archanioły zużyły punkty magii. Świetnie. Dobra, aha, widzicie tutaj też jedną rzecz, że my mamy po dwa bonus morale. I rzeczywiście... Co gadam, przecież ifrytów tutaj nie ma. Dobra, koniec gadania bzdur. Wracamy do akcji. I rzucę tutaj jakieś, jakieś osłabienie? Nie, co jest takiego dobrego? Przeciwko komuś przygnębienie. A, spowolnienie jest dobre, ale no cóż. Klątwa? Jaki masz rozrzut? czternaście dwadzieścia. Niezły, niezły. Warty rozważenia. Proszę bardzo. Teraz, czy atakować, czy stawać obok? Staję obok. Broń się. Gryfy, gryfy. Stańcie tutaj. A, mogłem podejść, no tak. Teraz atakujemy. Mam nadzieję jednym strzałem rozwalić. Jeden krzyżowiec zginął. No cóż, czterech krzyżowców poświęciliśmy. Ośmiu tylko gryfów. I dwudziestu siedmiu, no, trochę halabardierów. Dyplomacja czy nawigacja? Oczywiście, że dyplomacja. I mamy już to. Tak. Moment, jak tutaj jest z tym? Jak spędzisz teraz sobie noc, to odnowisz punkty magii, tak? Zdaje się, że tak. Cuthbert. Wszyscy mają plus dwa morale. Plus jeden od Archanioła, a plus jeden dodatkowo od kogo? Nie mam pojęcia. Może coś z tego? Nie. No nie wiem, nie mam pojęcia. Po prostu. Czerwone smoki. Zawsze lubiłem smoki. Może sobie zafundujemy prędzej czy później. Jednakże ja tutaj raczej nie będę kupował niczego. Właśnie dlatego, że się po prostu przemiesza. Portal przyzwania. To akurat może być bardzo sensowne. A to jeszcze bardziej sensowne. Jednakże spróbuję najpierw portalu przyzwania. Zobaczymy, czy cokolwiek ja tutaj wezmę. <laughs> Zmarnowane. Okej, w takim razie zostawiam Cuthberta tutaj. I zajmuję się innymi moimi miastami.
Hmm, tobie ja... A tak, nie ruszyłem się przecież tobą. Tak, mogę tą gildię magów wybudować. I teraz już uniesienie! Zwiększa morale wybranego oddziału. Trochę bez sens. Hipnoza. Chwilowe przejęcie kontroli nad wrogim oddziałem, przy czym chyba te najmocniejsze w ogóle są odporne na coś takiego. I odesłanie martwiaków. Zupełnie zbędne tutaj. Dobra. Lordzie Harcie. Wzmacniaj. Super. Ponownie nie kupiłem tego. No dobra, czas naprawić błąd. Kupuję wszystko, co tylko tutaj jest. I lecimy, ale najpierw jeszcze zapiszę. I teraz... Co z tobą zrobić? Tak jak mówiłem, będę zmierzał tutaj. Po takich polnych ścieżkach jest siedemdziesiąt pięć procent prędkości. Po zwykłej trawce sto procent. Ha, najgorzej jest na bagnach na przykład, jest sto siedemdziesiąt pięć procent prędkości zużywanej, żeby tam się poruszać. Nic dziwnego. Okej, harpie wiedźmy. Wspaniale. I cały czas on ma trzy morale. Okej. Ja tam nie narzekam. Dobra, zajął naszą siarkę. Musi zginąć za to. Najpierw się ruszę Lordem Hartem. Do niego dojdziesz, świetnie. On ma jakieś sensowne armie. Dobrze będzie teraz zapisać. I widzę tutaj, że jest dosyć ostro. Będzie trudno. Ale z czym my sobie nie radziliśmy? Pierwsza rzecz, oślepienie. Albo ryzykuję. Hipnoza. Nikogo nie podziała. A dlatego, że on ma pewnie jakiś bonus, który zapobiega hipnozie, albo ja mam nawet... Prawdopodobne to jest, że mam jakiś artefakt, że nikogo nie mogę zahipnotyzować, ani nikt mi nie może zahipnotyzować żadnej jednostki. Tak więc zostanie oślepiony jak zwykle. sześćdziesiąt siedem harpi. Z nimi będzie ostro.
Eee, harpie wiedźmy. Denerwujące niezmiernie, jeszcze masz szczęście. Sporo ich tutaj jest, naprawdę. Ciekawe, czy w ogóle uda nam się to wygrać. No, zobaczymy. Archanioł zginie. No, tak prorokuję. Od jeden do czterech. sześćdziesięciu siedmiu jest. <laughs> Będzie ciężko, ale spróbujemy. Tak? Spróbujemy? Czy na tych? Jednego zabiję tylko. dziesięć przynajmniej. O! Jak miło! Jeszcze jedenaście harpi, harpich wiedźm. Oj, właśnie, co ja tutaj zrobię? Tak jak mi powiedział Ksengar i też mój przyjaciel, że ta premia podczas walki to chodzi dokładnie o to, że za każde pole, jak przejdzie przed atakiem, dostaje się pięć procent do dodatkowych obrażeń. Dlatego ja zrobię tak. Chcę rozwalić tych, więc o tak pójdę. I będę miał maksymalną premię, jaką mogę mieć. Szybkość dziesięć. Dobra. A i dlatego też jest czasami tak, że jak gra się z A I, to potrafi ci tymi czempionami, chociaż oni na przykład walczyli właśnie z kimś, potrafi ci obejść go dookoła, żeby <laughs> jak najwięcej po prostu punktów ruchu nabić. Że to niby szarża kawalerii. Dobra. Ten za to nie ma czegoś takiego, więc ja pójdę o tak. Czekając po prostu na ich zwarcie. No to aż oni będą przychodzili do mnie. Co teraz? Meduzy. Meduzy są tu bardzo potężne, ponieważ biją na dowolny dystans. Nieszczęśnicy. Gdybym was miał jeszcze ze stówkę, to bym wam dał przyspieszenie. No tak to nie będę w was tak bardzo inwestował. Ych, to bolało. Dobra, i teraz tych czy tych? Troglodyci straszliwie kiepscy. Atakuje tak. Jest, trzynastu rozwaliliśmy. Dobra, przynajmniej nikt mi nie zginął. Co ja mogę zrobić? Najlepiej jakbym jeszcze kogoś oślepił. Na przykład tych. Meduzy lepiej było ślepić, tak? Tak, i to zdecydowanie. No ale... Jestem człowiekiem tylko. To było przyjemne, oprócz tego, że nam kontratakowali w międzyczasie. Okej.
Już prawie ich nie ma. Tak właściwie to co za czary oni tu rzucili? Chyba nie zwracam uwagi. Moment. Czary? Oślepienie, oślepienie. Cholera. Dobry jest gość. To ja też będę oślepiał. Dobranoc.